Oto Kłonan Wirtuarian. Barbarzyńca z dalekiego lądu przemierzający cyfrowe krainy w poszukiwaniu najpotężniejszych gogli wirtualnej rzeczywistości. Jego intensywne spojrzenie dostrzega każdą słabość. Jego ostrze miażdży oponentów. Czy bogowie będą po jego stronie? Lepiej dla nich, aby byli. I oto dociera do kresu wyprawy. Na ołtarzu boskiego Gabena odnajduje skrzynię z ukrytym w środku artefaktem. Ale te kłaki to jednak przesada. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a to jest mój test gogli wirtualnej rzeczywistości Valve Index. Oto pełny zestaw gogli wirtualnej rzeczywistości Valve Index. Pełno drobnicy, ale kiedy odrzucimy wszystkie wtyczki ze zmiennymi końcówkami, kabelki do ładowania kontrolerów, podłączania latarni oraz gogli, możemy sprowadzić to wszystko do trzech podstawowych modułów. Latarnie, gogle oraz kontrolery. Można je zresztą w takich właśnie modułach kupować oddzielnie. Przyjrzyjmy się wszystkiemu po kolei. Śledzenie ruchów w Valve Index jest rozwiązane tak samo jak w HTC Vive, czyli oparte o rozmieszczone w pokoju strzelające laserami latarnie, które podłącza się jedynie do prądu, co ułatwia umieszczenie ich na przeciwległych narożnikach pola gry. Nie jest to rozwiązanie tak wygodne jak to, co oferują nowe Oculusy oraz sprzęt Windows Mixed Reality, które używają kamer wbudowanych w gogle, ale sama precyzja śledzenia jest w tym rozwiązaniu nie do pobicia i nie ma tu na przykład problemu z tym, że kontrolery nie są śledzone, kiedy trzymamy je za głową. Tym razem latarnie mają dołączone podstawki, których nie trzeba od razu przykręcać kołkami do ścian, bo w Valve chyba zorientowali się, iż nie ma gorszego początku zabawy z wirtualną rzeczywistością niż łażenie po drabinach z wiertarką.
Oczywiście te podstawki nadal można przykręcić do ściany i w zestawie są kołki. Nowe latarnie nie różnią się specjalnie od starych, mają nieco inny kształt i podobno strzelają tymi laserami szerzej, ale ja nigdy nie miałem wrażenia, że bazowym latarniom dodawanym do HTC Vive czegokolwiek brakowało w tej materii. Zresztą stare latarnie są też kompatybilne z goglami i kontrolerami Valve Index. Kiedy już ustawimy i podłączymy latarnię, czas podpiąć gogle właściwe. Oto gogle Valve Index. Ich sensory zostały lepiej ukryte w obudowie, więc sam sprzęt nie wygląda już, jakby miał chorobę skóry. Młodzieńcza opryszczka HTC Vive przeminęła. Nieco wygodniejsze jest też ich podpięcie do komputera. Co prawda nadal na końcu kabla jest wtyczka z prądem, DisplayPort do karty graficznej oraz USB, ale między tymi trzema końcówkami i goglami jest jeszcze rozpinany łącznik, a nie linkbox ze stadem portów z obydwu stron. Rozpinany łącznik jest zabezpieczeniem przed tym, abyśmy w szale grania nie ściągnęli komputera z biurka. Ale też świetnie sprawdza się jako koniec kabla, który można rozpiąć, kiedy chcemy odłączyć gogle i schować do szafy. Kłonan mówi ciach! Jedno zapięcie zamiast trzech kabli to zdecydowanie wygodniejsze rozwiązanie. Zdecydowanie wygodniejsze jest też to, jak montuje się gogle na głowie, bo teraz zamiast rzepopasów HTC Vive mamy obręcz podobną do tej z PlayStation VR z dodatkiem paska na czubku głowy. I kiedy już założymy to na głowę, to jest to chyba najwygodniejsze rozwiązanie na rynku. Nie zdejmuje się go może tak łatwo jak na przykład PlayStation VR i nie da się odchylić przyłbicy jak w HTC Vive Cosmos, ale kiedy mamy je na głowie, jest bardzo wygodnie i stabilnie. Pokrętłem z tyłu możemy docisnąć obręcz do potylicy, aż wyjdą nam oczy na wierzch, a jak już to zrobią, to boczne pokrętło pozwala odsunąć soczewki i ekran od gałek ocznych, aby te wytrzeszczone gały się zmieściły. To znaczy tak na serio to można zmniejszyć tym wielkość obrazu w polu widzenia dla komfortu i dodać nieco miejsca na ewentualne okulary. W zestawie jest nawet wkładka na potylicę dla osób o małych głowach, a opierająca się o twarz gąbka przytwierdzana jest do gogli magnetycznie, dzięki czemu łatwo można ją wyjąć, wymienić albo oczyścić. Zamiast słuchawek na obręczy gogli zamontowane są osobliwe głośniko-słuchawki grające w pewnej odległości od uszu. Ich oczywistą wadą jest to, że otoczenie wyraźnie słyszy naszą grę, ale dźwięk jest w nich świetny. Jeśli jednak kogoś nie satysfakcjonują, to można odkręcić te głośniczki, a nad soczewkami ukryte jest gniazdo jack do podłączenia własnych słuchawek. Pod przednią częścią gogli jest jeszcze suwadło do ustawiania rozstawu oczu oraz przycisk, którym można obsłużyć menu gogli bez używania kontrolerów oraz dwuklikiem włączyć podgląd widoku z dwóch kamer umieszczonych na przedzie headsetu, aby zorientować się, co się dzieje dookoła bez zdejmowania aparatury z twarzy. A tak, przód wygląda nieco dziwnie, bo ma oczka, które jednak nie służą śledzeniu kontrolerów, a jedynie temu, aby móc włączyć wspomniany podgląd otoczenia oraz Potencjalnie, bo jeszcze się z tym nie spotkałem, do zastosowań rozszerzonej rzeczywistości. No i jest też plastikowa, przezroczysta osłona, która też przytwierdzona jest magnesami, a pod spodem znajdujemy tajemnicze zagłębienie. Przestrzeń zwana Frank ma z przodu port USB i jest dodatkiem stworzonym z myślą o moderach. Z tego co widziałem, ludzie głównie używają tego, aby montować tam wentylatorki do chłodzenia gogli, wyświetlacze LEDowe oraz czujniki Leap Motion do wykrywania ruchów dłoni. Ot, miejsce na fantazję majsterkowiczów. A, i widziałem też w sieci jednego gościa, który upychał w tym miejscu słodycze. Niektórzy po prostu lubią patrzeć, jak świat płonie. No i pozostaje jeszcze kwestia soczewek oraz ekranu, a właściwie dwóch ekranów, bo Valve Index ma dwa ekrany o rozdzielczości 1440 na 1600 pikseli, co łącznie daje rozdzielczość 2880 na 1600. Jest to zdecydowanie wyższa rozdzielczość od tej oferowanej przez oryginalne HTC Vive i Oculus Rift, wyraźnie wyższa od nowego Oculus Rift S i osobliwie taka sama, jaką ma Oculus Quest. Nie jest to co prawda najwyższa rozdzielczość ekranu w popularnych konsumenckich goglach, bo niedawno wypuszczone gogle Vive Cosmos mają odrobinę więcej pikseli w pionie, ale za to Valve Index ma najlepsze odświeżanie ekranów, bo oferuje nie tylko najpopularniejszy tryb 90 Hz oraz 120 Hz jak PlayStation VR, ale i eksperymentalne 144 Hz. Rozdzielczość głównie pracuje na to, że screen door effect jest tu minimalny, a nieco inaczej skonstruowane i ułożone soczewki sprawiają, że obraz jest też dość ostry nie tylko w środku pola widzenia, więc można się rozglądać też trochę ruchami oczu, a nie tylko głowy, ale to coś, co potrafi większość nowszych gogli wirtualnej rzeczywistości. I muszę przyznać, że wykonanie tych gogli robi wrażenie. To nie jest już produkt wyglądający jak prototyp, który przypominało HTC Vive. Valve Index to wygodne, mądrze zaprojektowane gogle z naprawdę niezłym obrazem. Ale czy jest to warte swojej ceny i jak duże znaczenie ma wysoka rozdzielczość odświeżania ekranu? O tym za chwilę. Najpierw przyjrzyjmy się jeszcze kontrolerom, które najbardziej się zmieniły, szczególnie jeśli porównamy je do różdżek HTC Vive. Różdżki zaprojektowane z myślą o HTC Vive robiły w swoim czasie wrażenie precyzją śledzenia ruchów w przestrzeni, ale sam projekt tych kontrolerów zawierał w sobie więcej błędów niż standardowy sandbox Ubisoftu w dniu premiery. Kontrolery Valve Index, zwane Knucklesami, wycofują się ze wszystkich bzdur, które wtedy tam upchnięto i dorzucają kilka dodatkowych pomysłów. Przede wszystkim nieszczęśliwy panel dotykowy, kradziony ze Steam Controllera, został zastąpiony normalnym, klasycznym analogiem. Aczkolwiek kontrolery Indexa nadal posiadają malutki, wklęsły panel dotykowy, który można też naciskać jak przycisk i wykrywa on ruchy palca w tej przestrzeni. Ponadto na tym kontrolerze są dwa zwykłe przyciski i jeden systemowy do otwierania menu Steam VR oraz spust. Tym samym Knucklesy mają o wiele więcej przycisków niż miały kontrolery HTC Vive i dobrze, bo ewidentnie trochę brakowało tam przycisków. Warto tu dodać, że zarówno przyciski, jak i analog wykrywają też dotyk, więc kontroler wie o tym, gdzie położyliśmy palec, nawet jeśli niczego nie wciskamy. Ma to wpływ na gesty dłoni w grach. Ale największą rewolucją jest podłużny uchwyt będący jednocześnie panelem dotykowym, który wykrywa to, jak duża powierzchnia palca owinęła się dookoła kontrolera oraz próbuje odróżniać od siebie palce, co pozwala na wykonywanie gestów. Oczywiście to rozwiązanie nie jest w stanie wykryć tego, jak szeroko rozsuwamy palce albo jak mocno je wyprostowaliśmy, ale bez problemu określa zaciśnięcie dłoni, a nawet siłę nacisku, jeśli chcemy na przykład w Half-Life Alyx zmiażdżyć trzymaną puszkę. Ale chyba największą zmianą jest regulowana na różne grubości dłoni taśma, którą przytwierdzamy kontroler do dłoni tak, że nie wypada z niej nawet jeśli go puścimy. Oczywiście wciąż w zestawie są paski na nadgarstki, w razie jakby jednak nasza dłoń wysunęła się z taśmy. To przymocowanie dłoni do kontrolera sprawia, że zamiast sztucznego naciskania przycisków, aby zasymulować branie czegoś w dłonie, możemy faktycznie chwytać obiekty dłońmi i puszczać je, kiedy chcemy je upuścić albo rzucić. I chociaż wszystko w tych kontrolerach zostało zrobione fajniej i lepiej niż u poprzednika, to to jest ta największa zmiana, możliwość naturalnego chwytania i puszczania obiektów. Względem różdżek HTC Vive to jest rewolucja. Względem współczesnych kontrolerów gogli Oculusa nie jest to już jednak aż tak duża zmiana, bo sam chwyt wykonuje się przyciskiem, ale umieszczony jest on tak, iż też skutecznie symuluje chwytanie obiektów. Jasne, Knucklesy robią to fajniej, ale nie jest to aż taka przepaść. Warto nadmienić, że do tych pasków na dłoniach trzeba się przyzwyczaić. Początkowo nie mogłem wyczuć, jak powinienem chwycić kontroler przed naciągnięciem tych pasków, jaką ich pozycję powinienem wybrać i jak mocno zacisnąć całość, aby nie zgnieść sobie dłoni, ale też i nie upuścić knucklesów, a przy tym mieć dostęp do wszystkich przycisków. Pomaga tu trochę ułożenie dłoni tak, aby mieć pewność, że przyciski są w zasięgu i dopiero wtedy dociągnięcie paska. Nie jest to z pewnością kontroler wygodny od pierwszego założenia. Ręka Quonana jest sina! Czy ręka Quonana powinna być sina? Aha, warto jeszcze nadmienić, że kontrolery te mają wbudowane akumulatory i ładujemy je przy pomocy dołączonych kabli USB-C. Zdecydowanie wolę takie rozwiązanie od zmieniania baterii w kontrolerach Oculusa. No dobrze, ale jak to się wszystko sprawdza w akcji? Cóż, załóżmy gogle, odpalmy latarnię, zaciągnijmy paski na kontrolerach. Zapraszam do wirtualnej rzeczywistości.
W goglach Valve Index ukończyłem Boneworks oraz Half-Life Alyx, a do tego przetestowałem kilkanaście innych gier. Kiedy nowe gogle z nowymi kontrolerami pojawiły się na rynku, jedyną rzeczą, która realnie wykorzystywała panel rozpoznający gesty dłoni, było demko Aperture Hand Lab. Dziś już bardzo wiele gier rozróżnia to, jak układamy palce na kontrolerze, ale realnie w prawie żadnym tytule nie ma to jakiegokolwiek wpływu na rozgrywkę. Aperture Hand Lab jest 10-minutowym demkiem osadzonym w realiach gry Portal, w którym wchodzimy w interakcję z kilkoma różnymi rdzeniami sztucznej inteligencji oraz dołączonymi do nich rękoma. Gramy w papier, nożyce, kamień, pokazujemy gesty i wykonujemy uściski dłoni. Zabawne, dobrze napisane i pokazuje technologię, ale to taka chwilowa zabawka. I technologia jest faktycznie fajna, ale zasób możliwych gestów jest nieco ograniczony, bo panel dotykowy wykrywa jedynie to, ile palca dotyka do niego, więc jeśli wyprostujemy palce i rozszerzymy, to kontroler nie ma pojęcia, że to zrobiliśmy. Oprogramowanie próbuje też zgadywać, gdzie kończy się jeden palec, a zaczyna drugi, więc jeśli nie ułożymy dłoni idealnie na kontrolerze, to nierzadko symulacja w grze jest jedynie przybliżeniem i jakiś palec może odstawać bardziej niż w rzeczywistości. Niemniej chyba największym problemem tego pomysłu jest to, że w zasadzie jest on niepotrzebny w większości gier. Może mieć zastosowanie w jakichś grach sieciowych i jest wykorzystywany na przykład w wirtualnych czatach, gdzie gesty mogą być częścią komunikacji, ale zasadniczo jest to bardziej bajer niż coś naprawdę znaczącego. Znaczący jest za to fakt, że kontroler można całkiem puścić i nadal trzyma się on naszej ręki. Przez to w wielu grach zamiast sztucznego naciśnięcia przycisku naturalnie chwytamy i podnosimy przedmioty. O wiele naturalniej się też nimi rzuca, po prostu machając ręką i puszczając kontroler. Znaczenie w niektórych grach ma też siła uścisku, bo w takim Blade and Sorcery możemy rozluźniać uchwyt na orężu, aby przesunąć dłoń w inne miejsce. Oczywiście dało się to też robić przy innych kontrolerach, ale tutaj jest to całkiem naturalne. W takim Beat Saberze podłużne knucklesy sprawdzają się, podobnie jak vive'owe różdżki, bardzo fajnie i zdecydowanie gra się w ten tytuł przyjemniej z takimi długimi kontrolerami niż z krótkimi, na przykład okulusowymi. Cóż, po prostu w grze o machaniu mieczami kontroler z długą rękojeścią, przypominającą rękojeść miecza, pozytywnie wpływa na doświadczenia. Byłem ciekaw, czy częstsze odświeżanie ma wpływ na żygogenność gier, bo teoretycznie większa płynność powinna zmniejszać dyskomfort, ale cóż, 144 Hz nie są cudownym lekiem na chorobę symulatorową. Po dłuższej zabawie w Boneworks, szczególnie w bardziej platformowych sekwencjach gry, zaczynało mnie mdlić. Wróciłem też do nieszczęsnego polskiego Detached, w którym latamy w stanie nieważkości astronautą po stacji kosmicznej. Nie jest to gra zła, ale jest to produkcja, która okrutnie sponiewierała mnie na początku moich testów wirtualnej rzeczywistości.
Widzę, że twórcy od tego czasu dodali tryb komfortu dodający sporą przesłonę podczas poruszania się, ale celowo ją wyłączyłem, aby zasymulować to, jak grałem niegdyś na HTC Vive i cóż, już po kilkunastu minutach grania zaczęło mnie mdlić. Być może w Valve Index trwało to odrobinę dłużej, zanim pojawił się dyskomfort, ale też z drugiej strony mam za sobą kilka lat trenowania swojego błędnika w VR. Jeśli więc miewacie problemy z chorobą symulatorową, to 120 albo i 144 Hz raczej was przed nią nie uratują. Nie znaczy to, że nie gra się bardziej komfortowo przy wyższej płynności, ale moim zdaniem nie jest to jakaś rewolucja. Różnica jest odczuwalna, szczególnie jak przesiadłem się z 72 Hz Oculus Questa na 144 Hz Valve Indexa, ale nie aż taka, abym poczuł, że moje życie się odmieniło i jakżem ja mógł w tych plebejskich hercach żyć, dla Boga. W początkach HTC Vive mogło wydawać się, że VR będzie głównie opierało się o teleportację oraz rozgrywkę room scale'ową, czyli polegającą na fizycznym poruszaniu się po pokoju, ale szybko okazało się, że gracze jednak dobrze dają sobie radę z płynnym, niezbyt szybkim ruchem i panel dotykowy na różdżkach stał się kulą u nogi Vive. Pograłem trochę w świetne The Walking Dead Saints and Sinners, klasyczne już dla VR Arizona Sunshine oraz popularne CS-owe Pavlov VR i we wszystkie te tytuły na Knucklesach gra się bez porównania lepiej. Właśnie z powodu klasycznego analoga, którym porusza się wygodniej i naturalnie. Aczkolwiek to jest rewolucja tylko w stosunku do HTC Vive, bo praktycznie wszystkie Oculusy oraz gogle Windows Mixed Reality mają na kontrolerach analogi. Warto też nadmienić, że po kilku latach na rynku jest sporo niezłych gier, które były tworzone z myślą o HTC Vive i chociaż Knucklesy są w pełni kompatybilne z różdżkami od Vive, to wyglądają kompletnie inaczej i mają inne przyciski. W efekcie granie w niektóre gry może być na początku trochę dezorientujące. Weźmy na przykład świetne Budget Cuts, najbardziej valve'ową grę nie od Valve, mocno w klimacie Portala, w której skradankowo uciekamy z dziwnego biurowca przed morderczymi robotami, teleportując się przy pomocy urządzenia pokazującego nam miejsce teleportacji, zanim się do niego przeniesiemy. Gra wyjaśnia swoje sterowanie, pokazując nam różdżkę do Vive i początkowo zabawa z Valve Index może być nieco dezorientująca, bo trzeba metodą prób i błędów sprawdzać, jaki przycisk na Knucklesach odpowiada temu, co widzimy na ekranie. Zbliżony problem dotyczy takiego In Death, czyli całkiem niezłego rogalika, w którym przemierzamy losowo generowane lokacje, walcząc z różnymi wrogami i teleportując się przy pomocy łuku. Na HTC Vive obracamy się tu przy pomocy przycisków na uchwycie, a na Knucklesach tych przycisków nie ma i musimy ściskać kontrolery, aby wykonać obrót, co jest dość dziwaczne. Warto zaznaczyć, że jednak większość gier projektowanych pod Vive sprawdza się na Valve Index bardzo dobrze.
Wiele też dostało aktualizacje, które dostosowują sterowanie pod knucklesy. Niemniej zdarzają się pewne problemy z powodu odmiennych kontrolerów. Jakby to wszystko podsumować? Valve Index to naprawdę świetne gogle. Nie są może zbyt wygodne w montażu, bo wciąż wymagają rozstawiania latarni i dość topornego ustalania przestrzeni rozgrywki, którą na przykład w Oculusach można w moment narysować na podłodze, a tu rozmieszcza się punkty przy pomocy oddzielnie uruchamianego programu za każdym razem, gdy przemieścimy latarnię. Ale samo doświadczenie korzystania z Valve Index jest bardzo dobre. Świetne kontrolery z rewolucyjnym podejściem do chwytania i puszczania obiektów. Bardzo dobre ekrany i soczewki, w których trzeba naprawdę wytężać wzrok, aby zobaczyć niepożądany screen door effect, czyli siatkę przestrzeni między diodami. Częste odświeżanie może nie być cudownym lekiem na chorobę symulatorową, ale gra się na pewno bardziej komfortowo, kiedy herców jest dużo. No i samo śledzenie gogli oraz kontrolerów przestrzeni jest bezkonkurencyjne, a dźwięk z głośniczko słuchawek brzmi świetnie. Realnie Valve Index ma tylko 4 wady. Zaraz, jak to aż 4? Nic nie wspominałeś! Zakrzykniecie zapewne słusznie oburzeni tym, iż czekałem z nimi aż do podsumowania, ale to dlatego, iż nie mają one bezpośredniego związku z działaniem sprzętu. Po pierwsze, oficjalnie nie da się na tym sprzęcie grać w gry wydawane przez Oculusa, a ich biblioteka oferuje jedne z najlepszych wysokobudżetowych tytułów, jakie wyszły na VR, od Asgard's Wrath do Stormland. Ale da się to obejść odpowiednim oprogramowaniem. Druga wada jest taka, że trzeba mieć naprawdę mocny sprzęt, aby wykorzystać oferowaną przez Valve Index rozdzielczość i odświeżanie. Oczywiście można grać w niższej rozdzielczości, na przykład w trybie 90 Hz, ale po co w takiej sytuacji kupować takie gogle? Trzecia wada to póki co brak nakładki pozwalającej na granie bezprzewodowe. HTC Vive posiada śmieszne antenko skrzydełka umożliwiające uwolnienie się od plączących się dookoła nóg kabli, a Valve Index, według deklaracji Valve, ma takie rozwiązanie otrzymać dopiero w nieokreślonej przyszłości. No i jest wada czwarta. Cena. Valve Index to jedne z najdroższych gogli konsumenckich na rynku. Niby istnieją takie rzeczy jak jeszcze droższe HTC Vive Pro Eye, ale to są gogle tworzone z myślą o zastosowaniach profesjonalnych, a nie konsumenckich. Valve Index w tym momencie kosztuje ponad 4,5 tysiąca złotych. I wydaje mi się, że to nie jest do końca sprzęt warty tych pieniędzy. Oczywiście jest to rzecz wysokiej jakości oraz wyraźny skok możliwości względem takiego HTC Vive, ale kiedy porównamy to na przykład z produktami Oculusa, które kosztują mniej niż połowę ceny Indexa, a wcale nie oferują o połowę gorszego doświadczenia, to cóż, nie wygląda to zachęcająco. Oculus Rift S oraz Oculus Quest z kabelkiem pozwalającym używać tych gogli nie tylko samodzielnie, ale i jako sprzętu do grania w gry na PC-cie, Oferują bardzo dobre doświadczenia za trochę ponad 2000 zł, mając też całkiem wygodne kontrolery z analogami i nie wymagając od użytkownika, aby obstawiał sobie mieszkanie latarniami. Podobnie jest zresztą z całą rodziną gogli Windows Mixed Reality, których niektóre modele bywają jeszcze tańsze od Oculusów. Warto tu jeszcze dodać, że chyba największy skok jakości Valve Index dotyczy kontrolerów, a że te działają też z latarniami HTC Vive, to posiadacze Vive'a mogą rozważyć zakup samych Knucklesów albo zestawu gogli i kontrolerów bez latarni, co w obydwu przypadkach jest wyraźnie tańsze od pełnego zestawu z latarniami. Ogólnie zakup selektywny dla posiadaczy Vive'ów wcale nie wydaje się złym pomysłem. I oto całe gogle wirtualnej rzeczywistości Valve Index. Świetnie zaprojektowane i wykonane urządzenie dla naprawdę zaangażowanych entuzjastów VR, którzy chcieliby mieć najlepsze rozwiązanie na rynku. Dla bardziej szanujących swoje pieniądze fanów gogli istnieją sprzęty o lepszym stosunku ceny do jakości. Cóż, udanego wymachiwania łapami jak potłuczony! Game on! Ogłoszenie społeczne. Ludzie w goglach mogą być straszni dla piesków. Jak śmiesz straszyć pieski? Kłonan mówi dziab!